Witam Was ponownie z Czarnego Gronia i dzisiaj gościmy w restauracji Cztery Pory Roku. I jako że właśnie minął pierwszy dzień jesieni, restauracja Cztery Pory Roku na Czarnym Groniu ma w ofercie nowe jesienne menu. A co w tym menu znajdziecie, to już za moment zobaczycie w naszym materiale. Zapraszam Was tutaj serdecznie. Jeszcze ważna informacja, restauracja Cztery Pory Roku jest do Waszej dyspozycji codziennie od godziny 12 do 22, a ja już nie tracę czasu, nie czekam, aż te wszystkie potrawy wystygną, tylko zaraz skosztuję.